Ale coś po lewej jeszcze słyszę. To już nie może być S M K. Kurde. Uuu, jak mi wyszło! Jakie duże szczęście. O, już będzie po mnie. Cała wieża poszła. To jedno trafienie i będzie po mnie. Ponieważ... A nie, wieża jeszcze działa. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i cześć, moi drodzy. Witajcie w dzisiejszym odcinku Strzelmy sobie bitkę. I dzisiaj pojedziemy sobie szwedzkim czołgiem średnim S T R V M czterdzieści dwa D T. Yy, I ze względu na to, że wiele czołgów szwedzkich to jest S T R V i niszczyciele tam nazywają się P V K V albo troszeczkę podobnie, tak czy inaczej te nazwy są bardzo do siebie podobne, no to postanowiłem, żebyśmy tak sobie różne czołgi nazwali. Na przykład dali im jakąś, nie wiem, nazwę jako cechę wyglądu. I w przypadku tego S T R V-a, tak już wcześniej z ekipą y, udało mi się go nazwać Dziurawiec. Dlaczego? A bo tył wieży jest praktycznie dziurawy, otwarty. Dodatkowo ta wieża jest taka gigantyczna, czołg jest bardzo charakterystyczny. No to najlepiej byłoby go nazwać Dziurawiec z tego powodu, bo magazynek ma wiele czołgów. Gigantyczną wieżę, czyli wodogłowie, ma też sporo czołgów. A prawie żaden ma otwartą wieżę z tyłu. Dlatego mam taką nazwę i myślę, że w następnych pojazdach szwedzkich to sobie tak jakoś nazwiemy te maszyny. Wy będziecie oczywiście w komentarzach nazywać. I co? Przejedźmy się dzisiaj tą maszyną. W skrócie, S T R V to jest po prostu kolejna ewolucja szwedzkich czołgów średnich, z tą różnicą, że ta odmiana jest naprawdę fajna. Jak zacząłem tym grać, to na początku nawet na najgorszej amunicji strasznie ten czołg mi się spodobał, a po zdobyciu najlepszej amunicji, oj, to już jest rewelacyjna maszyna. Tylko lekko mi się wydaje, że jest zawyżona, bo poziom pięć zero to tak naprawdę sprawia, że cały czas ten czołg będzie walczył z tygrysami i panterami. Raz na jakiś czas rzuci go na pięć zero, co jest naprawdę rzadkością, w większości jest wyżej. Co nie zmienia faktu, że armata z panterą, tygrysem nie ma szans, ale z takimi mniejszymi pojazdami sobie daje radę. Z T trzy cztery, z kawulcami daje radę bezproblemowo. I co jest największą zaletą tego czołgu? Poza tym, że oczywiście ma z tyłu wieżę otwartą. To jest oczywiście magazynek. Mamy tutaj magazynek, który mieści cztery pociski. I to są tutaj cztery pociski załadowane. Plus piąty jest w dziale. Czyli jesteśmy tak w stanie przeładować sobie tutaj pocisk w trzy i sześć dziesiątych sekundy prosto do zamka. To jest duża przewaga, mamy praktycznie szybciej strzelamy niż pięćdziesiątka siódemka. Jesteśmy w stanie zagrozić jej bardzo. Natomiast jeśli chodzi o siłę ognia tej pięćdziesiąt, tej siedemdziesiątki piątki, nie pięćdziesiątki siódemki, to podstawowa amunicja jest no, troszeczkę słaba, to jest czyste A P, sto trzydzieści sześć przebicia. Przebić przebije, ale pod kątem sześćdziesiąt stopni już ma pięćdziesiąt procent szans, że się odbije.
E, druga amunicja jest już dużo lepsza pod kątem sześćdziesiąt trzy stopnie, ma szansę, że się odbije, ale lepsza penetracja, czterdzieści, e, sto czterdzieści sześć milimetrów, bez problemu może się przebijać przez pojazdy na swoim poziomie, wyjątek Jumbo, ale Jumbo jest już na poziomie pięć trzy, ale tak czy inaczej jest dla niego naprawdę wielkim wyzwaniem. Pojazd też nie posiada zbyt szałowego pancerza, mimo że tu jest podane sześćdziesiąt milimetrów. No to tutaj policzki mają trzydzieści, gigantyczne jarzmo ma dwadzieścia, przód pięćdziesiąt. To nie jest zbyt dużo. Tak naprawdę wiele dział jest w stanie by przez niego się przebić, a też wieża jest wypchana amunicją. Przykładowo tą amunicję można wysadzić, czy też tą amunicję można wysadzić. Chociaż w większości to tak naprawdę przeżywa, albo traci dział nowego z zamkiem, albo cały czołg jest niszczony. Rzadko kiedy amunicja wylatuje w powietrze. E, przy okazji ten czołg jest naprawdę mobilny. czterysta dziesięć koni na dwadzieścia trzy i pół tony. Naprawdę strasznie zwrotny i mobilny jest ten pojazd. To co, tak bez zbędnego przedłużania, przejdźmy na pole bitwy. No, na bitwie to będzie ciężko, przede wszystkim na tej mapie. Trzeba wykorzystać te uliczki, budynki, a raczej to, co z nich zostało. Bardziej z fabryk. Jeden zdjęty. Drugi chyba nie ma o mnie pojęcia. To wolę się schować. Muszę uważać, żeby mi stąd coś nie wyskoczyło. Shit, zobaczył mnie. O nie. Kurde, jest po mnie. Do tyłu. Trzeba się przestawić. Najgorzej, że też mam wrogie czołgi powoli na przodzie. To chciałem zaatakować je od boku niż od frontu. Niestety tak się potoczyło, że w moją stronę niestety zmierzają. Chociaż... Wieża mu poszła. Ale nie mam depresji, by go dobić. No podjedź, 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 podjedź. Nie bój się, podjedź. Kurde, beznadziejne trafienie. Dobra, ten K W tutaj mi teraz zagraża. Jak się przofarciło, o pierdziele.
Tam kawałek uciekł, dobra. Arta. Jak na artę na mnie puścili, to znaczy, że trzeba zabierać swoje cztery litery stąd. Ryzykowny przejazd tędy, ale mnie ciekawi, gdzie jest ten kawu. Za wcześnie gościu strzelił, a raczej już za późno, bo za bardzo obrócił wieżyczkę. Ale takie przyczajenie się na nich się opłaciło. Jest jeszcze jeden, kurde. Którędy ma zamiar pojechać? Tędy. Jedziesz, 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 jedziesz. Pięknie. Dojechał dokładnie tam, gdzie miał. Dobra, teraz zabieram się stąd jak najszybciej. Bo tamci raczej mają już nowe maszyny, więc będą na mnie szturmować, a najlepiej będzie uciec. Najgorzej, że tu może być wrogi czołg. Poprawka, tu jest wrogi czołg. Tylko nie zajechał, jest coś jeszcze. Coś średniego tym razem. Te trzydzieści cztery, można było się domyśleć. Uuu, jak pięknie dostał! Dobra, pancer trójka już mnie... Fu, jaka trójka, czwórka! Wystraszyła mnie lekko. Ale pięknie udało się obronić. Jakoś nie czuję tego pełnego wykorzystania magazynka, po prostu takie normalne strzelanie, ale mobilność rewelacyjna.
Six and a half hours later.
Nic nie widać. Pancer cztery G jest daleko na przodzie, więc teoretycznie może być pusto, ale wiadomo, gra... O kurde. Do tyłu. Nie wiem, czy on mnie widzi. Kurde, nie mam pojęcia, czy on się tu patrzy, czy nie. Tak, patrzy się. Jak z karabinu strzelał, to znaczy, że się patrzy. Prosto w zamek. Teraz jedynie... Kurde, uciekł. O pierdziele. O, o. Nie, nie mogę się przebić. Kurde, ten... To jest moja jedyna osłona. Dobra, puszczę im tam artę. Co? Co? O kuźwa. Szybki obrót. Dobra, zdjęty. Na szczęście przeżyłem jego strzał. Kurde, dostałem w tył.
O nie, dobrze, jestem w potrzasku. Jestem tu sam. A jeszcze na mnie wróg tu jedzie. Albo nie na mnie. Nawet nie wie, że tu jestem. Nie, nie trafiłem! Za wcześnie. Dobra, rozwalony kolejny. Tylko naprawia. A i poszłem. Pięćdziesiątka siódemka. Mm, tam daleko, kurde, coś siedzi. Może tak się tutaj wychylę i będę miał ładny widok na wrogów. Upierdziele, tu stoi. Ale coś po lewej jeszcze słyszę. To już nie może być S M K. Kurde. Uuu, jak mi wyszło. Jakie duże szczęście. O, już będzie po mnie. Cała wieża poszła. To jedno trafienie i będzie po mnie. Ponieważ... A nie, wieża jeszcze działa. Może go kurde ktoś zauważy i rozwali? Kurde, najgorzej, że cała wieża nie jest rozwalona. Nie no, znowu podpalenie. Rozwalcie go. O, jeszcze... Z... Shit. Budynek poszedł. Ale już ostatnie podpalenie. Spłonę. Kurde, że też nikt go nie może rozwalić. Łopierdziele. A ty gdzie strzelasz? Do swoich czy do wrogów? Bo przepraszam bardzo, ja jestem swój, a nie wróg. Rozumiem, że mam dziurę z tyłu wieży, można przy nią przestrzelić, ale bez przesady. Na razie nic nie widać. Może spróbuję ryzykowne, ale tak trochę tędy sobie zajadę. Już nie jestem pewien, ale chyba słyszę wrogów po prawej. Tak, jedzie tu P T siedemdziesiąt sześć. Jedź, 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 jedź.
Dobrze, że tygrys akurat ustępuje. Tak wolę nie ryzykować, nie wyjechać pełną parą. Właśnie dlatego! Jo pierdziele, tygrysie walcz! Nie, gościu, stoisz bokiem. Nie stawaj do niego bokiem. Kurde, jak ja mam pokonać Jumbo? Tygrys to tygrys, ej ja? Nie, nie! Kurde. Oj, jeszcze z drugiej strony. Prosto w amunicję. O, dobra, miejscówka jest zaklepana. Jedynie czekać, aż jakiś wrogi pojazd tutaj przyjedzie i trzeba będzie go zlikwidować. Jest dwa do mnie jedzie, więc to zawsze będzie dodatkowe wsparcie. Kurde, tam przejechał. Nie zwróciłem na to uwagę. Coś tu jedzie. Bo wyjechał tak, żebym dał radę go rozwalić jednym strzałem. Kuźwa, tam jeszcze pancer jest. No pierdziele. Takie dwa piękne cele przede mną przejechały. Obrót wieży był za wolny. Kuźwa, cały czas go słyszę, jakby już był przede mną. O pierdziele. Nie ma szans, nie przebiję go. U, jakie szczęście, dorwali go. Było blisko. Ale kuźwa tak niestety podjeżdżał, że był mocno skontowany. A, tam jest jak pancer. Chyba nie podjedzie. Nawet nie wiem, czy mnie widzi. O kurde, pantera jedzie. I tak ładnie obrócił wieżę bokiem. Aż szkoda było nie wykorzystywać. Przebić się przebiłem. Jeszcze minimalna poprawka. Gdzie ja w ogóle trafiłem teraz? No kurde. A tak pięknie byłoby. Dobra. Najgorzej, że został mi ostatni pocisk, który jest załadowany w zamku, więc trzeba doładować magazynek i się wycofać. I tam... Jest!
Włoski Firefly. Dobrze myślę, włoski? Tak, no włoski. To ten na pięć siedem z sabotami. Groźny dla większości maszyn. U, tam... Noż kurde, było blisko. No nie no, serio? Ładuj! Do ładowniczego mi musiał zdjąć. Akurat już pocisk był załadowany. O, jest panter... Nie, panter... Pantera! Kurde, chyba za wysoko. O, teraz pięknie dostała. Kurde, tyle razy grałem z Niemcami, że aż trochę się zdziwiłem. Nawet nie zauważyłem, że przeciwko Niemcom teraz gram. U, Panzer cztery tam sobie jedzie. Dobra, to sobie to wolę pozdejmować, bo mi trochę zasłania pole widzenia. No chodź tym Panzer cztery do przodu. Nie, za wysoko! Kuźwa, nie jestem przyzwyczajony, że ten pocisk tak szybko leci. To jest największa wada. Teraz muszę czekać, aż on będzie chciał się wychylić. A nie, samolot go dorwał. Tam pojechał tygrysek. Szybko. Wieżę mu zdjąłem, ale mi ucieka. Szybko dorwać tygrysa trzeba. Gaz, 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 gaz. O shit! Uuu, jak się udało. Było blisko. O kurde, jak pancer. Ile mam pocisków w magazynku? Tylko jeden, więc muszę sobie doładować. Najgorzej, że ja tu go słyszę tutaj. Mapę przybliżę. W którą stronę pojedziesz? Obyś tak wyjechał, że będziesz przede mną. Jedź, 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 jedź. O, jak pięknie. Jak pięknie. W razie czego mogłem strzelić w lufę, jakby się obrócił na mnie. Bym zdążył szybko przeładować. Kurde, oni nam od tyłu atakują. Co jest? Dobra, magazynek załadowany. Gdzie jest tygrysek? Dawać mi tu tygrysa. Jest i tygrysek.
Pokaż ładnie front. Dobry tygrys, grzeczny. Pokazał ładnie swój przód. Ale chyba wydawało mi się, że coś za nim jeszcze może być. Nie, to budynek tam stoi. Do czegoś jeszcze strzelają, czyli coś... Coś tu jest. Jest, słychać to. Czasem na mnie nie jedzie? Tak jakby. Kolejny pancer dorwany. Kurde, dorwana pantera, dwa tygrysy, pancer cztery. No, teraz ładnie idzie. Największe teraz obawy mam, że mogą zaatakować strefę A, bo z tego co widziałem, tam zabijali naszych. Chyba trzeba by zaryzykować i tędy pojechać. O, jest tam wrogi czołg. Może... Da się... Za nisko. Dostał w dziesiątkę, ale to nie pantera. O nie, coś tu jedzie. Jakiś pancer. Jedzie? Jechał? Nie, chyba jechał. O, tu coś jest. Gdyby postanowił się zbliżyć, bym go miał na tacy. A, dorwali go. No dobrze, moi drodzy, takie małe jeszcze podsumowanie. Jak było widać, dziurawiec daje radę na tych poziomach. Z Panterą tam było kilka akcji, dawało się radę, z Tygrysem. No, kilka sytuacji było, że mogłem nie dać mu rady. Przednia płyta bez problemu jest do przebicia, ale jak się kontuje, no to już jest naprawdę twardy. I była akcja, gdzie kurde praktycznie zamiotłem wszystkich. No maszyna jest naprawdę dobra. Były akcje, gdzie nie było wykorzystania w ogóle tego szybkiego przeładowania zamka, a były akcje, gdzie było wręcz fantastyczne pokazanie, że ten zamek ma gigantyczne znaczenie, ta szybkostrzelność, czasami po to, żeby właśnie zmylić wroga. I moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie o dziurawcu, czy podoba wam się ten czołg, czy lubicie nim grać. Mi się bardzo podoba, jest to jeden ze szwedzkich pojazdów, który jest u mnie w topce ulubionych pojazdów, najczęściej używanych, jeśli tak naprawdę gram dla for funu, bo staram się do końca wyekspić drzewka. No i moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, jakimi pojazdami mam pojechać. No i jeszcze koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, nie zapomnijcie o dzwoneczku i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie!